Witajcie, moi drodzy, z tej strony Pietrzak Mateusz, administrator grupy Starlinki. Dzisiaj spotkamy się na odcinek specjalny o godzinach przelotów modułu Nauka, trzeciego stopnia rakiety Proton M oraz ISS. Jak zapewne wiecie, od kilku dni możemy obserwować na naszym niebie bardzo jasny moduł Nauka, który już 29 lipca zadokuje do ISS, zastępując tym samym moduł Prius, który jest aktualnie zadokowany do ISS, a już wkrótce nastąpi jego oddokowanie. A więc zaczynamy. Najpierw trzeba wejść na stronę celestrak.com, tak jak zwykle, i w satelit katalog wpisać nauka. Następnie klikamy tutaj i pobieramy i w sumie kopiujemy sobie te oto dane do schowka, tutaj kopiuj i następnie w plik główny programu HeavenSat, tutaj mamy podplik tle i musimy utworzyć dokument .txt, no i wkleić tutaj te dane tle, które właśnie pobraliśmy ze strony Celestrak. To samo ja zrobiłem z ISS, ona jest tutaj, wystarczy wpisać ISS zamiast nauka i ISS tutaj. I to są dane tle dla ISS, te pierwsze. No dobrze, nie przedłużamy, przechodzimy w takim razie do przelotów. Pierwszy przelot, jaki będziemy mogli obserwować, to będzie przelot rakiety Proton M już o 21:04, a więc tutaj uwaga, niebo może być jeszcze jasne, ale powinno się udać, ponieważ jest on bardzo jasny. Tutaj przelot, ok. Jak to będzie wyglądało? Będzie to wyglądało tak. Proton M wejdzie nad horyzont o godzinie 21:05. Tutaj mamy gwiazdozbiór Lwa, a tutaj gwiazdozbiór Panny. Natomiast tutaj mamy Wolarza i Herkulesa. Tutaj jest Wężownik, a i tutaj Orzeł. A więc, tak jak mówiłem, początek przelotu 21:05. Proton będzie górował na wysokości gdzieś tutaj 62 stopni prawie o godzinie 21:08 i koniec przelotu o godzinie 21:10. Tutaj w tym miejscu 5 stopni nad horyzontem wejdzie w cień Ziemi. Tak będzie wyglądał ten pierwszy przelot rakiety Proton M. Następnie co możemy obserwować? Możemy obserwować przelot ISS, Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. ISS tutaj zaraz za rakietą Proton M, po tej samej trajektorii przeleci, dokładnie tej samej, chwilę później, 21:31. Tak to wygląda. ISS pojawi się o godzinie 21:31, tutaj nad zachodnim horyzontem, jeszcze w gwiazdozbiorze Lwa, przeleci przez warkocz Bereniki, przez Wolarza, Koronę Północną, Herkulesa, bardzo blisko gwiazdozbioru Orła i wejdzie w cień Ziemi tutaj nad horyzontem. A więc początek 21:31, maksimum o godzinie, już sekundka, 64 stopni będzie maksimum. Tutaj o godzinie 21:36 w gwiazdozbiorze Herkulesa. Koniec natomiast o godzinie, już mówię, 21:40 na wysokości 8 stopni. Tak będzie właśnie wyglądał przelot. Z zachodu na wschód. Następnie możemy obserwować w końcu moduł Nauka, czyli ten bardzo jasny moduł, co wszyscy ostatnio obserwują. Jest on naprawdę jasny, warto spojrzeć w górę, bo jest to widowiskowe. Moduł Nauka jest tutaj, zaraz za ISS i przeleci chwilę po ISS. Już dokładnie pokazuję. Tutaj początek przelotu o godzinie 21:56, tutaj w gwiazdozbiorze Panny. Następnie Nauka będzie leciała przez gwiazdozbiór Wężownika nad Skorpionem. Tutaj jest Skorpion i wejdzie w cień Ziemi pod gwiazdozbiorem Orła. A więc początek 21:56, górowanie o godzinie, już mówię, sekundka, o godzinie 22:00 na 37 stopniach nad horyzontem, a wejście w cień o godzinie 22:01 na wysokości 20 stopni. Tak właśnie będzie wyglądał przelot. Z zachodu na wschód tradycyjnie. Następnie czwartym przelotem będzie znów rakieta Proton M. Trzeci stopień rakiety Proton M jest tutaj. Jeszcze tylko potwierdzę, czy na pewno tak jest. I przelot będzie znów chwilę później. To będzie 22:38. Tutaj już uwaga, niziutki bardzo przelot. Początek 22:37. No i tutaj, tak jak mówię, uwaga, jest to bardzo niski przelot w gwiazdozbiorze Panny. Gwiazdozbiór Panny jest już prawie pod horyzontem. I Proton M wejdzie w cień Ziemi o 22:40 na wysokości 12 stopni. Tutaj, w gwiazdozbiorze Panny. Ostatni przelot to będzie przelot ISS o 23:08. ISS jest tutaj. Jeszcze dokładnie sprawdzę, tak jest. I tym razem przelot, mówiłem, 23:08, a więc przesuniemy się tak. I gdzieś tutaj możemy już spoglądać na symulację. Tutaj będzie przelot trochę wyższy niż w przypadku rakiety Proton M, ale ciągle niski, ale tym razem jest bardzo jasna ISS, więc na pewno nie będziecie mieli żadnych problemów z zauważeniem jej. Już mówię dokładnie wszystko. Początek o 23:07, w sumie 08 możemy wziąć pod uwagę. Nad gwiazdozbiorem Panny, gwiazdozbiór Panny już zachodzi.
Górowanie, no tutaj, czyli w miejscu wejścia w cień ISS, mniej więcej o godzinie 23:13 na wysokości 22,5 stopnia w gwiazdozbiorze Wężownika. A więc to będzie na tyle. Ja jeszcze raz powtórzę wszystkie godziny przelotów, czyli rakieta Proton M o 21:04, maksimum o 21:08, następnie mamy przelot ISS o 21:31, a maksimum o 21:36. Następnie możemy obserwować moduł Nauka o godzinie 21:56, maksimum 22:00. Następnie będziemy mieli przelot ponowny rakiety Proton o 22:38 z maksimum o 22:40. No i na koniec właśnie przelot, który oglądamy, czyli przelot ISS o 23:08 z maksimum o 23:15, 13. Dziękuję Wam bardzo, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam już jutro na kolejny odcinek o tym samym temacie z godzinami na jutro. To były godziny przelotów na 25 lipca 2021 roku na podstawie danych w tle z 14:55 25 lipca. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego wideo. Zapraszam do subskrypcji, do zostawienia komentarza, no i zostawienia łapki w górę. I ja żegnam się z Wami, zapraszam do jutra. Cześć!